A ty poza całym filmem będziesz jeszcze making of chciał montować?
No, nie wiem, jak chcesz to zmontować, to...
Nie.
No aha, no to tak, no to będę musiał to zrobić. Kiedyś to wyjdzie pewnie. Nie wiem kiedy. Tak mi to zajmie.
Chociaż słuszność czasem miewasz szczerą swoją mordą. Swoim.
Swoją mordą. Tańczcie! Ale tam!
Ojcze święty.
Chociaż słuszność miewasz czasem szczerą swoją mordą.
To na poczekaniu trzeba paragrafy wymyślać. Nie są w stanie sprawdzić. I grzecznie, bez targowania się, bez kłócenia się. Za komuny mnie nie wykończyli teraz też.
Tu trzeba sobie radzić na bieżąco i na poczekaniu wymyślać paragrafy. Za komuny mnie nie dojechali, to i teraz mnie nie dojadą.
Słuszność miewasz czasem szczerą swoim mordą, ale między grzechy.
dwadzieścia dziewięć pasta z fasoli. Mmm, trzeba posprzątać rekwizyty.
Pokrzywdzonej katuszą męki ja...
Tuszem M M N M.
Katuszą, katuszem.
M N M.
Wcale nie!
Jego.
To znaczy? Jego wina. Jego wina, jego wina. To jest wina skurwysyna! Wina tego. Proszę sobie wstawić finałową scenę z pogrzebu winy tu.
Bo ze mną i tak nie warte są zdania. Nie twoje. I nie podliczył, podsumował sprawonki.
Podsumował. Kurwa, że je mać. To jakbyś mi pan, nie mniej, to jakbyś mi podsumował wydatki.
Sprawonki!
Sprawonki, kurwa, na jedno wychodzi.